Wybrałam się na wieczorny walk do Burlington. Ja raczej tutaj nie chodzę. Nie potrafię nic znaleźć dla siebie nigdy. Ale dostałam gift card, więc idę zobaczyć, co tu mogę znaleźć. Ta marynarka nawet ciekawa, taka bardzo długa. Calvin Klein za sześćdziesiąt dolarów.
No nie mogę. Jakie cudne. Małe wansy. To jest akurat nie pięć rozmiar. dwadzieścia dolarów. Ojejku. Jakie słodziaki. Super są. To są Cartersy, ale duże. No popatrzcie, jakie śliczne buciki. Jakiejś włoskiej firmy. Tak się nazywa. Kosztują piętnaście dolarów. Przepiękne. Za duże na nie, bo to jest rozmiar siedem. Siódemka ona nosi pięć, sześć. Tu mam coś do oddania, ale oczywiście pierwsze co? Buciki dziecięce. Uwielbiam buciki dziecięce. Ale gdzieś mi przenieśli. Co tu się stało? Co tu się stanęło? Te mamy. <laughs> Piękne są. Właśnie mówią, że zamykają za dwadzieścia minut, także super. Te też kupiłam Niuni, tylko oczywiście w dobrym rozmiarze, to jest dziesiątka. Te widziałam, bardzo popularne. Bardzo dużo moich koleżanek e, kupiło dla swoich dzieci, bo one są bardzo mięciutkie. Bardzo fajne buciki. Oshkosh tu jest. Takie trampeczki, ale też mięciutkie, bardzo miękkie. W sensie podeszwa się zgina, nie są takie twarde, takie jak te. Na przykład te są twarde, takie, wiecie, jak Birkenstocki, takie twarde. O Jezu, Tommy Bahama. Jakie fajne. <laughs> Oczywiście za duże, więc ja patrzę na ten w ogóle rozmiar, co trzeba. Dobra, tu mamy pięć, sześć. Co my tu mamy pięknego dla mojej niuni?
Hejka kochani, witajcie kolejnego dnia. Um, jadę, mam nadzieję, że wami tutaj za bardzo nie trzęsie, a jak trzęsie, to przepraszam. Um, jadę, kochani. Um, mam kolejny showing dzisiaj. Um, mam też showing jutro, pojutrze, po pojutrze mam open house, także mam co robić, bardzo się z tego cieszę, bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. Słuchajcie, o tak się cieszę. <laughs> No, więc tak, o, o tak się cieszę. Um, więc, więc co? Um, pogoda się skiepściła, cały ten tydzień będzie tak właśnie brzydko, ponuro, deszcz pada w tej chwili. Um, na szczęście tak nie aż strasznie, no ale mży, więc oglądanie domów, e, wiecie, podwórka, garażu i tak dalej w deszczu jest tak średnio przyjemne. No ale jest co jest. Eee, czy ta pani tutaj jedzie, czy ta pani gdzie jedzie? Bo ta pani nie pokazuje kierunkowskazu i ja nie lubię, jak nie wiem, gdzie drugi człowiek jedzie. Tak, zmienia pasy bez kierunkowskazu, brawo pani. Po prostu brawo pani. I co, słuchajcie, minęło kilka dni, chyba ze dwa albo trzy dni właśnie, jak nie nagrywałam i mam problemy z, znaczy mam, <laughs> pewnie jakoś to ogarnęłam, bo po prostu wycięłam ten fragment. Poprzedni filmik, który wam wrzuciłam, już na pewno jest na kanale, um, poprzedni, przed tym, który teraz nagrywam. Yy, słuchajcie, pierwsze sześć minut, nie wiem, próbowałam na różne sposoby wrzucać ten fragment filmu i cały czas jak montowałam, znaczy jak już film był tak naprawdę zmontowany, tylko próbowałam go, wiecie, skleić całego razem w programie, no to cały czas mi pokazywało, że ten właśnie fragment filmu jest jakiś uszkodzony, więc próbowałam na kilka sposobów i dlatego tak długo zajęło, żeby właśnie wskoczył ten następny, następny vlog dla was. Ale słuchajcie, ym, no nie wiem, ewentualnie po prostu go wytnę i film będzie krótszy. Ten akuratnie vlog ym, miał chyba ym, trzydzieści osiem minut, coś takiego. Także jak wytnę te pierwsze sześć minut, no to no trudno, no, no trudno, będę musiała to wyciąć.
No, także tak, kochani, jadę, zobaczę, czy coś uda mi się nagrać. Będę przygotowywać dla Was filmik o, konkretnie o domach w Stanach Zjednoczonych, a konkretnie w stanie Illinois, bo już widziałam, że pod jednym z vlogów pojawiały się, przepraszam, pojawiały się pytania i pojawiały się właśnie komentarze, że tak, chcielibyście cokolwiek więcej wiedzieć na temat domów w U S A, a konkretnie akuratnie w stanie Illinois, tutaj gdzie ja mam licencję i tu gdzie ja pracuję. Więc e, postaram Wam się na podstawie właśnie tych was-, Waszych pytań y, nagrać taki filmik. Jeżeli macie jakieś konkretne pytania, które Was ciekawią, no to tak jak zawsze zapraszam, zostawcie komentarz pod filmikami, ja wszystkie komentarze widzę. Ja, zresztą widzicie, że ja zawsze odpisuję, pozdrawiam Was, daję Wam serduszka i tak dalej. Także ja bardzo właśnie uważam na to i sprawdzam i, i, i zwracam uwagę właśnie, żeby, żeby być aktywna właśnie też w komentarzach z Wami. No więc tak, kochani, nie będę więcej gadać, bo już mam cztery minuty. Zapraszam Was po prostu na kolejny dzień ze mną. Stoję na światłach, więc mogę Wam coś nagrać, ale moje włosy się rozpadły przez, a, przez tą pogodę. Pada deszcz, więc nie dam rady właśnie nic nawet Wam em, nagrać. E, zrobiłam jakieś kilka zdjęć, więc przebitki mogę Wam e, tutaj gdzieś wrzucić, ale e, często jest tak, że agenci mm, nie życzą sobie, żeby e, nagrywać, kamerować dom mm, we, wewnątrz, który jest po prostu ich, ich, ich listingiem, ich po prostu domem, który oni wystawiają na sprzedaż. Więc czekajcie, bo tutaj mi coś wieje nie tak. Po prostu agenci nie chcą tego i też trzeba uszanować prywatność osób, które tam mieszkają, więc nie będę nagrywać, wiecie, czyichś rzeczy. Ale oglądnęliśmy już trzy domy, teraz jedziemy na czwarty. Mogę Wam pokazać z zewnątrz, jak wygląda, natomiast wewnątrz raczej nie. Ale mm, powiem Wam mniej więcej później, w jakich granicach były te domy i w jakich były też kondycjach, <laughs> bo to też jest ważne. Kondycja domu i wiecie, cena i co w domu, co w domu jest, jak jest zachowane. Jeden dom był naprawdę super, super, super. Bardzo się podoba e, moim klientom, także Zobaczymy. Nic się nie udało nagrać. Tak leje deszcz, że po prostu e, nie miałam nigdzie miejsca, żeby się, wiecie, schować na <laughs> dwie minuty z kamerą, żeby wam cokolwiek pokazać. Ale to nic nie szkodzi, bo e, będę miała jeszcze showing jutro i pojutrze, także, <clears throat> także tak. Przyjechałam teraz do sklepu, pod sklep tak naprawdę. E, idę zrobić jakieś małe zakupy. E, idę zobaczyć, czy są... Jestem na parkingu, także słuchajcie, jest okej. E, idę zobaczyć, czy są polskie książeczki. Przepuszczam Państwa, którzy wychodzą z siłowni. No przechodźcie, przechodźcie, nie się tutaj ślama zyczy. Ślam, ślama życie. <laughs> Słuchajcie, idę do sklepu, bo szukam książeczek. Kici koci. I może nowy lakier mi się przyda, bo mi się włosy rozpadają. Ale nie wiem, czy w tym sklepie będzie lakier. Um, tak. Mamy kicie. Mamy trzy kicie kocie.
Przyjechałam do Marshalls, ale nic nie mogę znaleźć. Idę popatrzeć, co mają dla Niuni. Słuchajcie, tutaj jest moje królestwo. Ja bym tu mogła grzebać i grzebać. Już znalazłam coś, co jest ładne. Oto. <laughs> Zobaczcie, jaka sukiennusia. Ona jest prawda na roczek, ale patrzcie, jaka piękna. <laughs> Taką kupiłam tylko w niebieskim kolorze dla Niuni. Tak, już ją nosiliśmy kiedyś. Ta jest przepiękna. No, ale Niunia już jest większa, więc, więc szukamy tutaj coś ciekawego.